Raz 159 łowimy i teraz wypadnie mi ta ryba. Mityczna ryba teraz wypada. Wypada? Halo, halo, witam bardzo serdecznie, jestem hajtv i dostałem info dzisiaj na live, że da się złowić w Fortnite mityczną rybkę czerwoną, złotą i niebieską. I dzisiaj poświęcę bardzo dużo czasu, aby udowodnić, że da się to zrobić, że da się złowić taką rybę. Będę grał do skutku, aż złowię mityczną czerwoną, niebieską lub złotą rybę. Tutaj dostałem taki challenge, będziemy próbowali. Wiem, że się da, bo mój widz złowił, dostał nawet osiągnięcie w Fortnite, więc ja muszę go pobić i też będę starał. Mam kapelusz tutaj rybacki, więc na pewno będziemy próbowali coś zahaczyć. No i oczywiście tutaj szybciutko skina musimy zmienić sezon, znaczy dwójeczkę wpiszemy. Dwójeczkę ustawimy sobie tutaj skina tutaj pana. Pyk. Weźmiemy sobie również kilof, specjalny kilof na łowisko. Pyk. No i tutaj wszystko możemy zostawić. Także ja jestem gotowy do łowienia. A jeżeli ty byś chciał wygrać 1000 V-Bucksów, to zostawiasz łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, piszesz w komentarzu, dlaczego właśnie to ty chciałbyś wygrać. A jeżeli chciałbyś zakręcić darmowym, takim moim kołem fortuny, gdzie możecie wygrać starter packa, 200-300 V-Bucksów, znajomych i takie inne dodatki, to musisz obejrzeć cały odcinek od początku do końca. Tutaj wyświetla się pierwsza liczba, tutaj druga liczba, zapisujecie te liczby i wysyłacie do mnie w prywatnej wiadomości na mojego Instagrama. Tutaj jest mój Instagram na dole, także wysyłajcie. No i z biegiem czasu na ekranie będą się pojawiały kolejne cyfry, także spisujcie, oglądajcie cały odcinek. Ja was pozdrawiam. Jeżeli nawet nie bierzesz udziału w losowaniu, napisz komentarz. Fajnie było, jakbyś napisał w komentarz. Wiedziałbym, że w ogóle jesteś tutaj na odcinku. Dałbym ci serduszko, po prostu serduszko bym ci dał. A więc dobra, wcielamy się tutaj, proszę państwa, w rybaka i lecimy sobie połowić rybki. Lecimy na dorsza. Lecimy na dorsza, mam nadzieję, że tam tryhardów nie będzie. I znajdziemy jakieś łowiska i wyłowimy mityczną rybę jako pierwsi na świecie. Także let's go. Raz? Dwa? Ty, dużo, dobra, nieważne, nieważne. Szkoła podstawowa się kłania. Lecimy, lecimy. O, o, o! Coś było niebieskiego! Ty, dawaj, wędka, szybko. Pyk, pyk. Na spokojnie. Dawaj, dawaj. Hop. Nie, to nie jest nic mitycznego, ani ciekawego. Nic fajnego. Ty, naprawdę wczułem się w to. Ryba? Daj jakąś siorborybkę, bo ten zaraz mnie podjedzie.
Hop. Ryba zwykła. Ale coś tam skoczyło, ja tam widziałem coś niebieskiego. Dużego. Dobra, dawaj. Hop. Nie. Nie. Widzieliście? Coś tam niebieskiego skoczyło. Ja nie wiem, czy mam jakieś zwidy, czy nie. Ale jestem na 99%, że coś niebieskiego tam skakało. Dzisiaj na live. O, jest! Siorborybka jaka wielka, idziemy tam. Zaraz tam podbijamy. To jeszcze nie jest to. Kolejna niebieska. Ta, ten gościu przyjdzie mnie porobi, tak się skończy to. Nasze zabawy w łowienie ryby. Kurde, Bolek. Dobra, róbmy jakiś mac. Dawaj, dawaj, jeszcze rybkę. Dałabyś chociaż pompę. To bym podbił, tamtego bym porobił, co nie? Dawaj tą siorborybę. Łowisko mnie bardzo ciekawi. O! Dawaj ją! Musi być! Siorboryba. Niedobrze. Próbujemy z tamtym gościem tak bardziej łagodnie podejść do niego. Może nie będzie chciał mnie atakować. Zostaje jeszcze. Jeszcze tutaj połowimy. Jest ten gościu. O, to jakiś tryhard jest. Ta, tamten gościu taki tryhard. No to chociaż spróbujmy lucik tylko z rybek, nie? No nie, no trzeba go dojechać. Jak to się mówi, nie chcę, ale muszę. 24. No, byczku. <gasps> Jak blisko! Palim we mnie, ty! Dobra, wjeżdżam w niego, hop, hop. Dostał w czajnik. Leży! Dobra, dobra, panie kapitanie. Porobiony. Biorę. Ty, strefa. Hop, hop, dobra, łódź. Dawaj. Wędki nie potrzebuję na ten moment. Wędki nie potrzebuję, na puszczy znajdę nową wędkę. No, tak zrobimy. Ja nie chcę z nikim walczyć. No nie chcę, ale muszę, stary. Nie chcę, ale muszę. Ryba, pyk. Hop, hop. No i co, byczku? Leży. Miał harpuna. Ty, harpuna miał. Dawaj harpuna. Przyda się. Biorę.
Panie, ja nie chcę walczyć. Ja chcę na puszczę dojść. Nie no, panowie, oczko... O! No nie no, kto normalny łowi tutaj ryby? No nie no, wyłowili. To idziemy nurtem rzeki, panowie, nurtem rzeki idziemy. Panowie i panie. Musi być jakaś ryba. Musi być jakieś łowisko. Ty, ale łowienie... O, taksi! Taksi! Tak! Tutaj! Taksi! No, no, no! Chłop se jeździ taksówką i do mnie strzela! Ty jeszcze mi najdy daje! Rafa przecież... Ej, Rafa nagrywał odcinek! Ej, no ale... Rafa nagrywał odcinek, jak jeździł taksówką. Myślałem, że to też jakiś youtuber, który przyjedzie i mnie podrzuci. Ej, panie Rafa! Zostałem oskamowany! Przez pana przegrałem grę! Dobra, podejście 159. Godzina 4 nad ranem. Lecimy tutaj. W poszukiwaniu mitycznej czerwonej ryby. Już lecę, już lecę, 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 lecę. 159 gierka, poszukiwanie czerwonej mitycznej ryby, let's go. Nowego jak na razie nie daję. Pyk, no nie udało się. Ciśniemy dalej. Tutaj żabką. Hop. To samo. Ja nie wiem. Poddaję się. No nie. No rybek. A, rekin! Woohoo! Let's go! Rekinie, dawaj mi tutaj. Pokaż, gdzie jest mityczna ryba. Wyczuwam tutaj, czekajcie, wysiadaj. Gra 159, łowimy i teraz wypadnie mi ta ryba. Mityczna ryba, teraz wypada. Wypada? Tak jest! Nic nie złowiłem! Ła! To rekin. Ej, czekajcie, bo tutaj dużo tych mitycznych rzeczy łowi się. Czekajcie, dużo tych rybek takich niebieskich. Ty! Wypadł gość! Dawaj, no co? Jeszcze fikasz? Uciekaj, ty pierunie stąd! No.
Ty, wraca! Oni... Kurde. No i co te... No teraz... Teraz ci już nie popuszczę, gamoniu. Teraz mamy solo, byczku. Teraz mamy solówę. Wracaj tutaj. Nie O ty kurde. Bydlak. I co? I co? I co? Trzeba było cwaniakować? Porobiony. Łatwo. Dobra. Z góry. Z góry łowimy. Może teraz się uda. Proszę państwa. Rzut za 10. Idealnie w środeczek. Poczekajmy chwilę. Na drugi spławik. Tak jest! Teraz, teraz musi się udać, dawaj! Mityczna czerwona ryba będzie moja. Hop! Teraz! Flądra niebieska moja będzie! Tak! To nie jest... Nie, to nie jest to, czego ja szukam, panowie i panie. No. Mordo, nie strzelaj! No, no, no! Nie! No, no, no. Tuchet! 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 Idę napisać do tego ziomka na Discordzie o tą złotą rybę. Mityczną rybę, co złowił. Widzowie, mi się nie udało złowić mitycznej ryby. Może wam się uda, jeżeli komuś się udało, jeżeli ktoś ma jakieś info, gdzie one często dropią, albo gdzie w ogóle, czy jest jakaś miejscówka, gdzie ją można złowić, dajcie mi info na Discordzie lub w komentarzu na PW, to pogadamy i ogarniemy temacik. Bardzo bym was chciał zaprosić na mojego Discorda. Teraz mam 2 tygodnie, bo dziewczyny pojechały na wieś. Będziemy nagrywali bardzo często odcinki, więc z każdym nagramy, więc wbijajcie śmiało. Pozdrawiam, trzymajcie się, heja!